Siemano! Zaczynamy ten tydzień. Tak jak powiedziałem, spróbuję coś nagrać. Jedziemy w tym momencie. Znaczy ja i tak przejeżdżam koło magazynu i jadę na magazyn po narożniki. Zrobimy jednego rzuta na dwa rzuty i tak nie mamy materiału dzisiaj. Ale mamy też, tam brakuje kilku narożników. Tam nie wiem, chyba 7 czy 8, żeby dokończyć drugi apartament. Chyba wam nie łapie ostrość, nie? Tak mi się coś wydaje. I słuchajcie, tak, nie ma ostrości w ogóle. No, to wygląda tak, że brakuje nam kilku narożników i pewnie jeszcze jakieś sprzątanie czy coś będzie, nie wiem, może cement, zobaczymy. Dojedziemy, to wszystkiego się dowiecie. Ogółem mieliśmy niezłe tam przygody, ale o których też wam opowiem już na miejscu. Pewnie też nie z samego rana, bo jak widzicie jest ciemno. Tutaj teraz widno to się robi. No na przykład wczoraj za maszynami wystartowałem gdzieś w 8:30 dopiero, bo było pochmurno i no i kamera nie wyłapie tego. Gdzieś dopiero tak naprawdę od 8, a dla kamery to bym powiedział nawet tak na spokojnie to ta 9. To jest wtedy tak w miarę. A do 9 noc, no ale za to wieczór na ten moment to gdzieś tam koło 17, po 17, po 17, po robi się ciemno. No nic, jadę na magazyn, wrzucę tą paczkę kantów, więcej raczej nic nie potrzeba i gonimy na budowę. Oj, powiem wam, zimno jest, chociaż i tak jeszcze nie jest tak źle, ale widzę, że wieje po wodzie, wy nie widzicie. Nic. Biorę ubrania, idę, odkręcam wodę i idę na górę, a po narożniki przyjdę później, chyba w pierwszej kolejności mi się wydaje, że rzucimy, a później będziemy coś szykować, bo i tak materiał musi nam dzisiaj przywieźć. Z jedną paletę nam zabraknie, chociaż tak naprawdę nawet i nie całą chyba, bo tam jeszcze prawie paletę mamy. A mamy już jednego rzuta zrobionego w drugim apartamencie, a tam mamy tylko dwa apartamenty. W sumie to było trzy, ale Simon jeden zrobił, jak mnie nie było. No ale to wszystko to wam pokażę.
No, ciekawe, czy przyjadą dzisiaj po dźwig. Ostatnio pokazywałem na TikToku, jak przyjechali po żurawia. Popsuł się ten żuraw. I no przestał totalnie działać. Przyjechali, zablokowali tutaj ulicę. Cały dzień zablokowana. Walczyli, walczyli, walczyli i nie dali rady. Bo ten żuraw musi się coś tam uruchomić, żeby go złożyć. No i odblokowali drogę po południu. Grubo po południu, koło 15 może. No i pojechali. W cholerę. I żuraw jak stał, tak stoi. A my maszynę z góry. Chodźcie, pokażę wam, co robimy. Zaraz my tutaj już jesteśmy, tutaj. Tutaj zrobił Simon cały apartament, to też zrobił on. Tutaj już zaczęliśmy w poniedziałek. O, sprzątanie zostało. I cement. Czekaj, tak. Będzie lepiej. O, chłopakom sprzęt moknie. Siema, Simon. Dawnoście się nie widzieli. Simon jeździ na ryby wreszcie. No, był wczoraj na przykład. I złowił. <laughs> Słyszeliście? Było bardzo zimno. No było. Wczoraj to ja zmarzłem. No i mamy tutaj wszystko, jedynie sprzątanie zostało. Ale jeszcze jest ten apartament. Dzisiaj robiliśmy tutaj drugiego rzuta. Musimy jeszcze zrobić joysticka. Został cement. Tu oczywiście 2,5 cm. Ale tutaj właśnie postawiłem narożniki. I tutaj mi zostało kilka. I to jutro, tylko że nie mamy całego materiału. Czyli tam jedna ścianka w tamtym pokoju i to dookoła zostało. I tutaj to by było na tyle. Ale będzie, bo kolega robi na dole i rozchorował się. Tam został też jeden apartament jeszcze na drugim piętrze. Klatka cała, wejście na zerze. Najprawdopodobniej my to będziemy robić. Jeszcze tak naprawdę cała druga klatka jest do zrobienia. Nie wiem, czy to my będziemy robić, czy nie. Nie mam zielonego pojęcia. Jeżeli tak, no to święta nas tutaj na pewno zostaną. I co więcej, aha, co my mieliśmy ostatnio, bo ten żuraw mówiłem, że strzelił, nie? No i maszynę rozbierali. I wycięliśmy deski i patrzcie, jakie zrysowane. Dobrze, kolega nam pomógł. I znieśliśmy. Mam nadzieję, że... Bo widzę, że montują montują balustrady. I ja mam nadzieję, że nie zamontują nam na małym balkonie, tam gdzie Big Bag stoi, bo my musimy też jakąś maszynę na dół podać. Ja mam nadzieję, że my nie będziemy jej tachać z góry, kurwa, tym Klatką. A jest taka szansa, bo no ogółem ściągnąłby nam ją z czwartego na trzecie i podałby nam tam żurawiem, ale żuraw się rozleciał. No i właśnie tak jak mówiłem, że żeby naprawić żurawia, muszą go rozebrać, a już tu nie ma dla niego tyle roboty, żeby go z powrotem składać. I oni stwierdzili, że go rozbiorą i zabiorą. I w piątek byli, zablokowali asfalt, szosę tutaj. Nie było przejazdu gdzieś do godziny, nie wiem, 14, 15. Walczyli cały czas tam na górze z tym żurawiem. Jak się okazało, ten żuraw musi się coś tam ruszyć, żeby się dało go uruchomić i rozebrać, a on się nie rusza. I finalnie odblokowali ruch. Żuraw jak stał, tak stoi, a my zostaliśmy bez dźwigu. Fajnie. Się biorę, kończę tutaj te narożniki, jakieś sprzątanie i nie wiem, no jakieś sprzątanie, jakieś pierdoły. Przygotować coś na jutro i jutro będziemy to kończyć. Ale jest tego sprzątania, powiem wam. Nie mamy jeszcze drugiego Big Baga. A to wszystko i tak stąd będzie musiał nam HDS-em ściągnąć. Przecież jak my to kurde mamy? Przecież nie będziemy tego schodami nosić z trzeciego piętra. Ja pierdolę taką robotę. A i właśnie za jakąś godzinę, a jest godzina w tym momencie, już wam mówię, 12:44, za jakąś godzinę będzie kierowca u Grześka. Sadzarka jedzie. A jaki jest na nią plan? Powiem wam tak. Plan był taki, żeby ją schować na zimę, żeby nie gniła, bo szkoda mi jej po prostu. Ale finalnie odezwał się jakiś tam chłopak, który jest zainteresowany tą sadzarką. Niestety, znaczy, no, nie, no niestety, no będę stratny na niej, ale wolę ją sprzedać za cokolwiek, jak ona ma stać i gnić. I finalnie ma sobie podjechać, jak będzie ta sadzarka już w Bełżycach, u szwagra, którego serdecznie pozdrawiam i dziękuję za zorganizowanie transportu. No szwagier to jest jednak szwagier. Jak szwagier nie załatwi, to nikt nie załatwi. Nie ma takiej kurwa opcji. <laughs> Dzięki, dzięki szwagierek. Jakby ktoś potrzebował wulkanizacji, Bełżyce i okolice, maszyny rolnicze, osobówki, jakieś fadromy, ciężarówki, serdecznie polecam, chłopaki robią mega robotę. Sprzęt jest nowy, najwyższej jakości i naprawdę im to wychodzi, tak więc gdyby ktoś potrzebował, dajcie znać na maila lub priv, to wam podeślę jakieś namiary i śmiało możecie lecieć sobie tam i działać. Na pewno nie odeślą was chłopaki z kwitkiem. No, a co do sadzarki, no niestety, wolę ją sprzedać za cokolwiek, jak ona ma stać i gnić. Bo ja tym sadził nie będę, Grzesiek raczej też nie.
I finalnie miała wylądować u szwagra, bo ma tam kawałek hali, ewentualnie ją przykryć u szwagra. Pojechałem teraz na święta i ją zabezpieczył, no ale jeżeli jest klient, to ją wolę oddać w dobre ręce i niech komuś tam służy, nie? Trudno, są plecy, to są, to jest handel. Nie zawsze idzie zarobić, czasami trzeba dołożyć. Życie, biorę się. Dobra, kanty pokończone. Powiem wam, że dałem ciała, bo nie wziąłem sobie kamery, wziąłem telefon do nagrywania. Stwierdziłem, że teraz będę nagrywał telefonem, ale to jest błąd. Już wam mówię dlaczego. Telefonu sobie na głowę nie założę i nie nagram wam, co robię. Niestety. No nic. A słuchajcie, jeszcze wracając do sadzarki, to powiedzcie mi, wy napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście jakieś tam podsumowanie z tego handlu całego. Bo teoretycznie jestem w stanie zrobić. Już nie mówię, że tam rzucać kwotami jakimiś, ale na której maszynie najlepiej zarobiłem, czy tam zarobiliśmy i na której maszynie były największe plecy. Bo to jestem w stanie wam powiedzieć, tutaj akurat nie ma... Nie ma co nie ma? Nie ma tajemnicy żadnej, ale być może nie chcecie, to dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście poznać takie informacje, że tak powiem, na której maszynie udało się najlepiej zarobić i na której niestety najwięcej stracić, <laughs> bo nie na wszystkich maszynach udało się, że tak powiem, zarobić. Nawet patrząc na całokształt, to jeżeli chodzi o maszyny, to bardziej bym był skłonny powiedzieć, że na większości maszyn są plecy. Tak bywa. No ale wy dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście coś takiego. I co, jeżeli uda się tą sadzarkę dzisiaj finalnie sprzedać, to plan mam na nią taki, a nie raczej nie na nią, tylko na pieniądze z tej sadzarki, że te pieniądze przeznaczyłbym na cel związany z traktorem, czyli na case'a. Bo tam pójdzie też trochę pieniędzy i to fajnie by to się, kurczę, że tak powiem, nałożyło, że jedna maszyna sprzedana, trudno, że z plecami, ale przynajmniej nie musiałem dokładać do ciągnika z portfela, nie? Tylko to bym bezpośrednio, jakbym wrócił, to bym od razu wziął w kielnię i wywiózł do kolegi Tomka i niech robi z tymi pieniędzmi co chce. Ile mu starczy, niech robi. A jak mu zabraknie, no to trudno, dołożę ze swoich pieniędzy, nie? Dobra, słuchajcie, bierzemy się za jakiegoś joysticka i nie wiem, jakieś sprzątanie. Która to jest godzina? Kurwa, za młoda, żeby jechać do domu.
My właśnie sprzątamy, ale przed sekundą dostałem zdjęcie, które wlatuje w tym momencie. I jak widać, sadzarka jest załadowana i jedzie w tym momencie w stronę Bełżyc. A czy pojedzie do nowego właściciela? Tego jeszcze nie wiem, dojedzie. Mam nadzieję, że dzisiaj klient podjedzie. Ja mu powiedziałem, żeby sobie podjechał, zobaczył, ale tutaj zależy na tym, mi najbardziej, żeby ewentualnie tego nie przerzucać, tylko żeby mu to po prostu wywieźć, a on jest z tamtych okolic. Tak więc wszystko by się fajnie ułożyło, że po prostu miałby od razu to dostarczone do domu. Jeżeli nie uda się, no to powiem Wam, jakie pieniądze tak naprawdę za tą sadzarkę chcę. Chociaż wiem, jest jeszcze jeden klient, który pisał. Jeden? Czy dwóch? Bo popuszczałem też tą sadzarkę na różnych grupach na Facebooku i ewentualnie do nich się odezwę. Powiedziałem, że jest podrezerwowana, no bo ten klient tak wstępnie ją sobie zarezerwował. On chciał na weekendzie jechać do Grześka oglądać, ale no nie było sensu, bo i tak wiedziałem, że tą sadzarkę trzeba zabrać. Trzeba ją zabrać, żeby ją przezimować gdzieś w normalnych warunkach, albo przynajmniej ją przykryć, no albo ją schować gdzieś pod dach, nie? No, ale fajnie. Jeszcze raz z całego serducha wielkie, ale to wielkie dziękuję za szwagier, za zorganizowanie tego transportu. Wiem, że znowu w pionie, ale łatwiej jest nagrać. Słuchajcie, my skończyliśmy na dzisiaj. Jedziemy, rozjechaliśmy się do domu. Czekam na informację, co z sadzarką. I tyle. Miałem jechać oglądać Vectrę, samochód, ale nie będę ukrywał, że no posprawdzałem ceny, w sumie fajna jakaś tam niby wersja, jakaś Cosmo, brązowe skóry, ale wszystko poskładać do kupy, cena zakupu, akcyza, transport. Szkoda dupę sobie zawracać. Chociaż fajna ogółem, 180 tysięcy przebiegu, nie ósmy rok. Niezbyt młoda, w kombi, czarna, na alumie. No ale co z tego, jak te samochody nie mają cen, nie? W dieslu, nie wiem jaki piec, albo 2 litry, albo 1,9. Trudno, nie jadę, szkoda. Muszę się ogółem chciałem pojechać nie tylko za Vectrą, bo oni mają więcej samochodów, a tam klientowi nie obiecałem, że się uda znaleźć, ale postaram się mu poszukać auta, ale ogółem o auta nie pytajcie, było tam kilka zapytań. Na razie nie, na razie zajmijmy się tym, co jest. Nie jestem w stanie wszystkiego po prostu przerobić, słuchajcie, no gdzie tynki, gdzie maszyny, jeszcze co, auta sobie do tego dołożę, chociaż mam tam jakiś jeszcze z tyłu głowy plan inny, to Nie, nie przejdzie mi to. Dlatego na razie o samochody nie pytajcie. Tym bardziej z samochodami to niestety, ale problematyczny trochę temat jest. Wolałbym raczej w to z tego nie korzystać, że tak powiem. Nic, słuchajcie, dam wam na pewno jutro znać co i jak z sadzarą, a na ten moment kończę. Jutro biorę kamerę. Z kamerą będzie mi o wiele łatwiej, bo sobie założę na bańkę i będę mógł coś ponagrywać. Tak więc nie kończę tego filmu i za chwilę kontynuacja. Siemano, w kolejnej części filmu patrzcie, co się dzieje. Mamy belgijską zimę. Deszcz pada, wiatr wieje jak cholera, zimno, nieprzyjemnie, nie chce mi się nawet wychodzić, wiecie? No ale muszę. Słuchajcie, co do sadzarki, nadal aktualna. Okazuje się, że klient no chce coś w lepszym stanie, że tak powiem, żeby znaczniki miała, bo to nie ma. Tak więc ona jest nadal dostępna. I słuchajcie, ja ją puściłem na TikToka, tam wystawiłem cenę 11 tysięcy, pewnie nie jeden z was widział. Ale cena za tą sadzarkę, tylko że to jest cena ostateczna, ja jej taniej nie sprzedam. To cena za tą sadzarkę to jest 10 tysięcy złotych. I tak jestem w plecy na tej sadzarce, niemałą kwotę, ale no jak ma stać i gnić, to niech komuś służy. To działa w ten sposób, nie? Po co to ma stać? Nie mam ja czym tego przerzucać. W tym momencie to jest u szwagra, no to i tak super, że może tam być, no bo tam jest czym to ściągnąć, jest czym to załadować. Ja jeszcze nie mam tura, to czym ja mam to wrzucać? Czym ja mam to rozładowywać, nie? No ona jest mi w ogóle do niczego niepotrzebna. Tutaj jest podobna sytuacja jak z pługiem. Tak więc śmiało, gdyby ktoś był zainteresowany, dawajcie znać i 10 tysięcy złotych i sadzarka może być wasza. Właśnie przyjechał Simon. Idziemy, trzeba się przebierać i trzeba się brać za robotę. No i dobra, słuchajcie, mamy metry sfinałowane. Za chwilę idzie cement, musimy go przynieść z dołu. I jutro na 10 jest umówiony na ciężarówkę. Ściąga nam maszynę, ściąga nam cały ten bałagan. Musimy przewieźć ze dwa big bagi. I razem i narzędzia tak samo.
Tam jakiś stoi dzisiaj samochód. Opartego to by nam ściągnął, ale dzisiaj to wieje. I co? I jesteśmy dogadani. Robimy klatkę obok, ale robimy też tą klatkę razem z wejściem. Ale klatkę tą razem z wejściem robimy kolegi maszyną, a nasza maszyna jutro idzie już tam obok. I zaczynamy tam działać, czyli do świąt raczej będziemy tutaj, gdzie jesteśmy. Idę w tym momencie, biorę worki i przynoszę cement z samego dołu. No i rzucamy. Jeden pewnie będzie rzucał, drugi będzie mu tam maszyny pilnował. I w międzyczasie jakieś sprzątanie, szykowanie gratów na jutro, no bo to też na szybko trzeba będzie w Big Baga powrzucać te kompresory, łaty, nie łaty, co jest, to wszystko to pójdzie. Po robocie mamy wysprzątany jeden apartament praktycznie na cita, aby pozbierać tam kilka kupeczek siuwarku. Mamy pozwijane papiery, prawie że wszystkie, został tylko salon. Tam, gdzie na początku maszyna stała, to wy nie wiecie, w tym pierwszym apartamencie. Ale tam mamy i palety jeszcze puste z góry, i maszynę. Część gratów wynieśliśmy na dół i będziemy podawać przez balkon. No co, jutro na 10 samochód mamy. Ma nam ściągnąć maszynę, <coughs> podać od razu na drugą klatkę, żebyśmy już mieli gites. A ja muszę jeszcze zajechać na magazyn, bo jeszcze nie mamy, bo będziemy rzucać klatki, biegi i potrzebujemy i plastikowych narożników, płytę, grunt, betokontakt, kurwa, coś jeszcze. I nie pamiętam co. Nie wiem. A i big bagi. Żeby było w co narzędzia wsadzić i żeby nam ściągnął na dół. A tych tak naprawdę narzędzi to nie będzie wiele. Bardziej to w sumie big bag jest potrzebny na kartony, bo nam się w ten jeden nie zmieściło. Ściągnie wszystkie, wywiezie na tyły, zostawi i gitara, nie? Tak więc co? Ja kończę ten film. Postaram się dzisiaj wam go złożyć, a jutro, jak się uda, to będzie jakaś tam kontynuacja. Tak więc czołem ekipa i do następnego! I o tak się wraca właśnie przed piątą. Fajno, nie?